Siemaneczko wszystkim, tu Lislav, witam was w kolejnym odcinku serii Kim Był. Dzisiaj pogadamy sobie o K I. Zanim jednak przejdziemy do sedna, standardowo chciałbym was zaprosić na grupę Trapstars Polska, do której link macie w opisie. Jeśli interesuje was amerykański rap albo trap, a na tej grupie was jeszcze nie ma, to nie czekajcie, tylko kliknijcie w link w opisie. A tymczasem my przejdziemy sobie do sedna, ale po małej informacji. Otóż y, po L A Capone miał być Rondo, z tym, że z przyczyn prywatno-życiowych nie byłem w stanie ogarnąć jego historii, więc no on będzie, ale za parę dni, za, za jakiś tydzień może. A tymczasem y, wrzucam wam film serii Kim był o K I zamiast y, odcinka z historii o Rondo. Ogólnie mm, seria y, Kim był od historii raperów różni się tym, że w historii raperów, jak sama nazwa wskazuje, y, mówimy o raperach, a w Kim był mówimy o różnych ludziach, którzy niekoniecznie byli raperami, oraz historia raperów jest dość szczegółowa, a Kim był to jest tylko taka sylwetka danej osoby, no właśnie, czyli kim była, jak sama nazwa wskazuje. Okej, no to już nie przedłużając, przechodzimy sobie do sedna. K I, zwana też Lil Snoop, urodziła się jako Gakirah Barnes dwudziestego pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Jej ojciec został zabity w Wielką Niedzielę tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, kiedy K I miała zaledwie parę miesięcy. Wychowywała ją matka Chantel Brown. Na początku swojego życia K I była normalną dziewczyną, uczęszczającą do szkoły i lubianą przez rówieśniczki. Jednak z czasem zaczęła coraz bardziej angażować się w życie ulicy. Około dwa tysiące dziesiątego roku zaczęła angażować się w życie chicagowskich gangów. Należała ona do gangu Gangster Disciples setów S T L A B T. W późniejszym etapie życia trenowała ona Takwana oraz wielu młodych członków setów takich jak Jaro City czy S T L, jak strzelać i skutecznie rabować ludzi. Jako strzelnica służyła jej i jej uczniom dzielnica O'Block. Set Wick City, przemianowany później na O'Block, był bowiem wielkim wrogiem setów S T L A B T. Jednak na początku swojej kariery kryminalnej, a przypominam, że było to około dwa tysiące dziesiątego roku, K I nie używała jeszcze broni i nie zabijała, walczyła bardziej na pięści. Często biła się z dziewczynami związanymi z O-Blockiem.
Zadawała się ona także z raperem F B G Duckiem oraz innymi członkami kolektywu Fly Boy Gang, w skrócie F B G. Życie oraz kariera gangsterska K I, jak po fakcie się okazało, zostały zmienione przez śmierć Shondale'a Gregory'ego, znanego jako Tooka. Wspominałem o nim w kilku swoich filmach odnośnie drillu, a nawet nagrałem kiedyś o nim cały odcinek serii Kim był. To, co jest dla nas istotne w tym odcinku, to to, że Tooka był przyjacielem K I, był też członkiem setów S T L A B T i został zabity dwunastego stycznia dwa tysiące jedenastego roku w wyniku porachunków gangsterskich. Po śmierci Tooki K I była naprawdę wściekła. dziesiątego sierpnia dwa tysiące jedenastego roku K I zabiła ważnego i respektowanego członka setu Wick City, Audiego Perry, kiedy ten jechał na rowerze. Po śmierci Audiego Wick City zmienił na nazwę na O'Block, no i po zabiciu Audiego K I zabrała mu jego pistolet i wrzuciła w internet swoje zdjęcie, na którym trzyma tę broń. Mimo że zabójstwo Audiego wstrząsnęło ulicami Chicago, wiele osób początkowo nie przypisywało tego Buddy K I, ponieważ była dziewczyną. Z czasem zaczęła ona jednak coraz częściej ostrzeliwywać O'Block i jego członków oraz tereny innych wrogich setów, dzięki czemu szybko stała się znana jako Female Assassin, czyli kobieta zabójca lub Killa. dwudziestego czwartego czerwca dwa tysiące dwunastego roku zabity został trzynastoletni Takwan, który był młodszym kuzynem K I. Chłopiec dorastał w Chicago, ale wyjechał wraz z rodziną z tego miasta, by odciąć się od przemocy lokalnej ulicy. Takwan pewnego dnia przyjechał na chwilę do Chicago, by odwiedzić swoich bliskich. Podczas imprezy, na którą się udał, za zgodą rodziców, został trafiony przypadkową kulką w klatkę piersiową i zmarł później w szpitalu. K I bardzo przeżyła śmierć Takwana i wiele razy honorowała chłopca w social mediach. K I i King Von się nienawidzili. We wrześniu dwa tysiące dwunastego roku K I została pobita przez Vona i paru członków O'Blocku w pociągu. W październiku dwa tysiące dwunastego roku Von pisał do niej prywatne wiadomości, w których chciał ją poderwać, licząc, że ta pójdzie na spotkanie z nim, a Von będzie miał okazję ją zabić. Ta jednak nie dała się wrobić. W dwa tysiące trzynastym roku, kiedy Von siedział w więzieniu, e, chciał ją namówić na odwiedzenie go w więzieniu.
Po to, by on lub ktoś, kto z nim współpracuje, mógł ją zabić, jednak i na to K I się nie nabrała. Powodem nienawiści między tymi dwoma było to, no, że należeli oni, oni do innych gangów, setów, no i po prostu wzajemnie zabijali oni swoich ziomków. dwudziestego ósmego marca dwa tysiące czternastego roku jej przyjaciel Lil B został zastrzelony przez chicagowskiego funkcjonariusza policji. K I postanowiła się zemścić. Planowała zabić kogoś, e, z przeciwnego setu lub nawet policjanta. Ostatecznie zabiła rapera Blood Money należącego do setu Front Street. Postrzeliła go kilka razy i uciekła z miejsca zdarzenia. Blood Money został zabrany do szpitala, gdzie wkrótce zmarł. Blood Money był raperem oraz kuzynem Chief Keefa. Jego zabójstwo zostało dokonane dziewiątego kwietnia dwa tysiące czternastego roku. jedenastego kwietnia dwa tysiące czternastego roku K I razem z F B G Battą i Spoonem jechali do Łuskiego, by celebrować urodziny zmarłego Bostrella. K I podała na Twitterze swoją lokalizację. Nie pierwszy raz zresztą. Ekipa składająca się z King Vona, T-Roya, Big A i Boss Moneya postanowiła dopaść K I, sugerując się jej lokalizacją, którą podała właśnie na Twitterze. Wyjechali oni autem z O'Blocku i po jakimś czasie napotkali oni K I razem z Battą i Spoonem. Von wyskoczył z auta i otworzył ogień, a wkrótce dołączył do niego Big A. K I została trafiona łącznie dziewięć razy, między innymi w klatkę piersiową, w szyję oraz w szczękę, a jej ziomkowie uciekli. Następnie ekipa strzelców uciekła z miejsca zdarzenia, a ciężko ranna K I w tym czasie doczołgała się na ganek jednego z okolicznych domów, gdzie następnie straciła przytomność. Nieprzytomna K I została zabrana do szpitala, gdzie po kilku godzinach zmarła. Jej śmierć obiła się szerokim echem w mediach. Mówiło się, że zabiła nawet siedemnaście osób, jest to jednak grubą przesadą. Realnie przypisuje się jej około pięciu bodies. K I była jedną z najniebezpieczniejszych kobiet w historii Chiracu. Okej, to już by było na tyle w tym odcinku. Ja się już z wami żegnam. Jeśli odcinek się wam spodobał, nie zapomnijcie dodać, dać łapki w górę, suba oraz wejść na mojego Instagrama oraz na grupę Trapstars Polska, do których linki macie w opisie. Ja się już z wami żegnam, trzymajcie się, cześć!